Dzieci Boże, dla Boga wszystko jest możliwe. Powinny być dokonane wielkie akty wynagradzania. Jeśli wasze pokolenie nawróci się, Święty Świętych złagodzi swoją karę. Niech ci, którzy mają uszy, słuchają, ponieważ Jego miłosierdzie rozciąga się z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Bądź czujna, nie ustawaj nigdy w wynagradzaniu. Ci, którzy teraz śmieją się z ciebie, później będą zgrzytać zębami. Ja, święty Michał, modlę się bez przerwy za to złe pokolenie. Módl się, moje dziecko, i bądź posłuszna Panu. Uwielbiaj Pana za wylanie Jego ducha na was wszystkich. Dzieci Boże, nie słuchajcie szatana ani nie rozmawiajcie z nim. Kłamać to rozmawiać z szatanem. Gromadzić w sobie gniew to pozwalać diabłu zapuszczać korzenie. Nie pozwalajcie waszemu językowi być przyczyną waszych upadków. Proście mnie, a ja będę się wstawiał za wami. Miejcie ufność w Bogu i w Jego nieskończonym miłosierdziu. Błogosławię was wszystkich.